W każdą środę na biblijnym kanale Jaskinia Słowa pojawia się nowy film z jedną z postaci Starego lub Nowego Testamentu, postaci raczej mniej znanej, po to, by poznać kolejnego bohatera, bohaterkę Pisma Świętego, ale nie tylko jako krótką encyklopedyczną informację o postaci, ale także jako propozycję do wejścia w modlitwę Słowem Bożym, w modlitwę taką bardzo osobistą, w lekturę Pisma Świętego nie w całości księgi, ale właśnie w takim konkrecie opowieści o jednej postaci, a w tym, żeby móc zobaczyć też siebie. I dzisiaj zapraszam do spotkania z mało chyba znaną bohaterką Pisma Świętego. Mowa o Rispie. Rispa to po hebrajsku żar. Jej imię ma takie szczególne znaczenie. Żar. No, poznamy jej historię. Jako matka jej życie zostało naznaczone przez takie niezwykłe ciepło, żar jej miłości matczynej, poświęcenie. Dlatego też zwracam uwagę na imię, bo imiona w Biblii, szczególnie w tym czasie Starego Testamentu, w czasie w księgach Samuela, no, mają szczególne znaczenia. Jeżeli bohaterka nazywa się Żar, to znaczy coś szczególnego. Ta historia jest taka bardzo związana z tradycją Bliskiego Wschodu, z opowieściami wschodnimi. Otóż ona jest piękną kobietą, jest córką Aii i została wzięta do haremu przez Saula, o którym wiemy, no, że jest pierwszym królem Izraela. Król doceniał ją jako swoją nałożnicę, swoją żonę. Ona była w jego haremie, więc należała do kobiet, z którymi Saul współżył. Miał z nią dwóch synów. Jeden nazywał się Armoni, a drugi Merib-Baal. I trzeba przyznać też, że jakby jej rola w tym społeczeństwie Starego Testamentu na dworze króla Saula, no, była trochę, no, była traktowana jako przedmiot, była własnością króla. Więc kiedy król umiera, Saul, jak wiemy, ginie w bitwie, ona no, traci swoją pozycję, staje się nikim. I poznajemy tę historię, kiedy to jest trzeci rozdział drugiej księgi Samuela, werset 7, kiedy po śmierci Saula została ona uprowadzona przez jednego z dowódców, może nawet z głównego dowódcę, przez głównego dowódcę wojsk królewskich, to był generał Abner.
Uprowadził generał sobie nałożnicę zmarłego króla. Na to reakcja Iszbaala, syna Saula, innego jeszcze, który widział w tym geście jakąś uzurpację generała Abnera do przejęcia sukcesji, do przejęcia władzy. Bierze sobie do siebie kogoś, kto należał do króla. Iszbal ginie, zabity, zamordowany przez swoich zwolenników. Natomiast zanim to się dzieje, to Iszbal krzyczy do Abnera, i tu właśnie rozdział 3, werset 7 drugiej księgi Samuela, krzyczy do niego: czemu to zbliżyłeś się do nałożnicy mojego ojca? Natomiast te słowa Iszbaala wywołały wielki gniew Abnera. Zawołał: czyż to ja jestem przywódcą judzkich psów? Właśnie teraz, gdy okazuję przywiązanie domowi Saula, twojego ojca, jego krewnym i przyjaciołom i nie dopuszczam, byś wpadł w ręce Dawida, ty doszukujesz się przestępstwa w sprawie tej kobiety. Niechaj to uczyni Bóg z Abnerem i tamto mu dorzuci, jeśli nie dokonam tego, co Pan przyrzekł Dawidowi, odbiorę królestwo domowi Saula, umocnię władzę Dawida nad Izraelem. Iszbaal nie mógł na to odpowiedzieć Abnerowi ani słowa z obawy przed nim. Tutaj na razie historia Rispy jakoś przestaje być główną osią narracji, przestajemy o niej słyszeć, natomiast ona powraca w kilkanaście rozdziałów później, kiedy mieszkańcy Gibeonu pod panowaniem Saula przeżyli niezwykłą, okrutną rzeź. I kiedy Dawid zostaje królem, to proszą Dawida o to, by pomścił tamte wydarzenia, których dokonał Saul, które dokonały się za panowania czy za przyzwoleniem Saula. Mówią tak: z powodu człowieka, który nas zniszczył i zamierzał naszą zgubę, żebyśmy przestali istnieć na całym obszarze Izraela, niech wydadzą nam 7 mężczyzn z jego potomków. Powiesimy ich wobec Pana na wzgórzu Saula, który był wybrańcem pańskim. To druga księga Samuela, rozdział 21, wersety 5 i 6. Dawid więc wybrał 5 potomków Saula, synów jego córki Merab, i wybrał właśnie 2 synów Rispy, Armoniego i Meribbaala.
Zostali oni straceni, czytamy to w wersecie 9 tego rozdziału. Zostali straceni w pierwsze dni żniw. Był to początek żniw jęczmienia. No, taka narracja trochę jak w księdze Rut, tam też początek żniw jęczmiennych, więc zostali straceni i co więcej, zostali pozostawieni na słońcu, na deszczu, nie zostało im okazane miłosierdzie, nie dokonano tego aktu pochówku, bo ten akt, pochówek, no, jakimś szacunek, cały pogrzeb, pozwalał zmarłym połączyć się ze swoimi przodkami. A jeśli oni są pozbawieni pochówku, to znaczy, że są no, bez honoru pozostawieni, że są unicestwieni, że pamięć o nich ma zginąć. I tutaj właśnie od 10 wersetu czytamy, co zrobiła Rispa. Otóż ona się nie poddała. Wzięła worek, rozłożyła go na skale i od początku żniw aż do zroszenia ciał deszczem, czyli do początku pory deszczowej, do długo, nie dozwalała, by ptactwo podniebne rzucało się na te zwłoki swoich synów w ciągu dnia, a dzikie zwierzęta w nocy. Jest obraz tej matki, która czuwa przy zwłokach swoich synów, aby ochronić ich honor, aby uratować ich honor. Nie chowa ich, nie jest w stanie tego zrobić, ale chroni te ciała, żeby nie zostały rozszarpane, zostały zbezczeszczone. I powiedziano o tym Dawidowi, o tym, co zrobiła Rispa, córka Ai, nałożnica Saula. I Dawid wzruszył się tą wiernością matki, tym żarem miłości matki wobec swoich dzieci i postanowił zabrać ciała powieszonych i wydał rozkaz, by pochować te ciała razem z kośćmi Saula, króla Izraela, i z kośćmi jego syna Jonatana, a to wszystko w rodzinnym grobowcu w Sela na terytorium pokolenia Beniamina. To czytamy w tym 21 rozdziale, w wersecie 12 i 13. Potem Bóg okazał się już dla kraju łaskawy. Więc zobaczcie, mimo że rodzina Saula i te dzieci Saula, synowie Saula, o takich trudnych, mało znanych imionach Armoni i Merib-Baal, pomimo tego, że nie należeli do zwolenników Dawida, że Dawid nie chciał mieć z nimi nic wspólnego, tak też spełniło się to proroctwo, że Bóg powiedział: położę kres całej gałęzi rodziny Saula i wywyższę pokolenie Dawida. Mógłby to zlekceważyć, ale zwrócił uwagę na taką wierną miłość matki, na żar miłości matki Rispy i zgodził się pochować ciała zmarłych, tych, których kazał stracić, powiesić, aby pomścić to, co się wydarzyło dramatycznie w Gibeonie. Więc ta wytrwałość matki, wytrwałość Rispy, taka troska, narażając może własne życie, troszczy się o to, by zachować honor swoich synów. I ta troska zostaje zauważona, zostaje doceniona, zostaje nagrodzona honorem pochówku. Czemu to ważna historia dla nas i jak możemy modlić się tymi słowami Pisma Świętego? Czasem może nam wydawać się, że wokół nas są ci, którzy są nam bardzo przeciwni i nasz gest dobroci, nasz gest wytrwałości może nie mieć sensu. Może tak być, że jesteśmy jakoś przekonani o czymś, ale nie mamy siły, by za tym pójść. Rispa jest przykładem tego, że warto być wiernym swoim przekonaniom, swoim fundamentom, nawet za cenę narażenia siebie, swojej reputacji czy życia. Rispa poświęca wiele, ale nie pozwala na to, by ta jej miłość została zniszczona. Dawid wzrusza się tą wiernością. Dawid, który był jej przeciwnikiem, który nie żył z nią w przyjaźni, wzrusza się jej postawą. Zobaczcie, tak czasem może być, że ci, którzy wydają się nam naszymi wrogami, mogą wobec nas uczynić coś dobrego. Tak też jest może z nami. My też możemy być traktowani jako wrogowie. Ale to nie znaczy, że mamy być zawsze źli. Czasem potrzeba uczynić to dobro wobec drugiego człowieka. Może być tak, że w kimś, kto żyje z nami w nieprzyjaźni, zobaczymy jakiś gest piękny, dobry, gest, który zasługuje na pochwałę. Mamy taką łatwość? Myślę, że trudne to jest dla nas. Że kogoś nie lubimy, o kimś źle myślimy i obiektywnie patrząc, zrobił coś dobrego. Masz odwagę powiedzieć, o, zrobiłeś coś dobrego. Masz odwagę powiedzieć o kimś, no zobacz, ten, którego ja nie lubię, ale zrobił coś dobrego.
Czy masz odwagę pochwalić człowieka, którego nie lubisz? Czy masz odwagę uczynić coś w kierunku człowieka, którego nie lubisz? Tak zrobił Dawid. No, nie wiem, w jakim kierunku pójdzie ta wasza modlitwa. Spróbujcie zobaczyć też przypisy w tych fragmentach dwóch z drugiej księgi Samuela w rozdziale 3 i w rozdziale 21 i spróbujcie pomodlić się tym tekstem, wyjść od tego tekstu, a gdzie was poprowadzi ta modlitwa? Czasem na marginesach Pisma Świętego są dopiski, są odniesienia do konkretnych miejsc, czy psalmów, czy innych miejsc Pisma Świętego. Zajrzyjcie do Biblii Jerozolimskiej. Spróbujcie zobaczyć w tej historii trochę swojej historii. Spróbujcie odnaleźć w tej historii inspirację dla swojej osobistej modlitwy. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Zachęcam do tej modlitwy. Zachęcam też do subskrypcji kanału Jaskinia Słowa i bardzo dziękuję za to, że zaglądacie tutaj, że bierzecie udział w tych wydarzeniach. Dziękuję za udział w tym wielkopostnym cyklu medytacji psalmów. One są ciągle aktualne i ciągle możemy do nich wracać. Ten cykl jest dostępny na kanale Jaskinia Słowa. Jest też cykl zeszłoroczny Twarzą w twarz o spotkaniach z różnymi postaciami Nowego Testamentu. Jest cykl, no już pokaźny cykl tych spotkanych w Biblii, w którym właśnie to kolejne nagranie dzisiaj o Rispie. Jest też cykl adwentowy Światła w ciemności o spotkaniach z postaciami Starego Testamentu, które gdzieś zapowiadają Jezusa. Tych spotkań jest wiele i jeszcze wiele przed nami. Bardzo też dziękuję Wam za wsparcie, za wpłaty na zrzutka.pl. Link jest pod każdym filmem. To dla mnie jakaś pomoc i też wsparcie. Dziękuję też za wszelkie komentarze, za subskrypcje, za lajkowanie tych filmów, wyświetlania. To znak, że warto coś tutaj umieszczać i robić. To tyle. Niebawem przed nami tydzień biblijny. Szukajcie na Jaskini Słowa. Myślę, że coś tam z okazji tego tygodnia się powinno znaleźć. A co? No, zobaczę, ile zdążę, ale coś przygotowuję. Bardzo dziękuję. Dobrego dnia, owocnej modlitwy. Szczęść Boże.